Siema, siema, z tej strony Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i kochani, jest taka, powiem wam, że niezbyt ciekawa sytuacja, ponieważ byłem właśnie na takiej małej wyprawie, no i wszystko spoczko, pozbierałem sobie tam właśnie troszkę drewna świerkowego, no i okej, wbijam sobie właśnie do mojej bazy, w której w ogóle składawałem swoje diamenty, złoto, ogólnie płotki i inne kosztowności i było ogólnie pięknie, miałem swoją taką, wiecie, tam niby tymczasową bazę, w której miałem wszystko i spoko, więc wbijam sobie właśnie do miasta, nie było mnie jakieś, no powiedzmy tak, dosłownie nie było mnie jakieś pół godzinki, może nawet mniej, nie? Wbijam do bazy, a w tym miejscu, ziomki, uwaga, uwaga, przeogromny krater tutaj się zrobił, pewnie krater jest, a w tym miejscu mamy tutaj właśnie szczątki mojej bazy, a skrzynek w ogóle już nie ma, serio, skrzynki, w których było tyle złota, diamentów, potek wybuchły, wyleciały w powietrze, a obok, uwaga, uwaga, stał Macioch i nie wiedział, o co chodzi i udawał, że to nie on, więc ziomeczki, w tym odcinku polecimy sobie, bo oficjalnie już tutaj właśnie wygnałem Maciocha z miasta, ale z tego co mam tu właśnie jeszcze jakieś tabliczki, więc zaraz sobie to właśnie ogarniemy, ale naprawdę mojej bazy nie ma, moich itemów nie ma, więc ogólnie jestem to właśnie mega wkurzony. W ogóle Macioch teraz tak odwala, że on sobie teraz właśnie wbił jakoś do wieżowca agenta i powiedział mu siema, siema, od teraz ten wieżowiec jest mój i elo, nie? I nawet sobie zbudował domek w jego willi, więc naprawdę, jak dla mnie, ziomeczki, to jest serio, przykro mi, ja bym tego nie chciał robić, ale to jest serio moment, w którym Maciocha trzeba byłoby z miasta jakoś wygnać, nie? No bo nie ukrywajmy, że tak nie można robić, więc teraz właśnie jakieś ceny sobie polecimy szybciutko jeszcze, okej, mam tutaj właśnie tabliczki właśnie chyba od Maciocha, z tego co mi się tu właśnie wydaje, zobaczymy zaraz, bo jakieś właśnie były. Siemson Elvisoo tutaj Macioszek, no panie, oczywiście, że to jest od Maciocha. Chciałem tylko poinformować, że właśnie opuszczam Milionowice i chciałem przeprosić jeszcze raz, do zobaczenia, Macioch. No nawet spoczko, ziomki, z tego co właśnie mamy, wiemy, że Macioch w końcu miasto opuszcza, oraz nie wiem, czy wiecie, ziomeczki, ale tak przy okazji właśnie, jak już mowa o Maciochu, to obecnie na sklepiku Maciocha macie epickie, epickie koszulki, kubeczki, bluzy, plecaki, ogólnie wszystko z nowym wzorem Milionowic Macioch i Elvisoo, więc bardzo polecam. To jest właśnie pierwsza linijka opisu, bardzo ziomeczki polecam. Przeepickie wzory na sklepie, oczywiście to jest nawet pierwszy i jedyny wzór z Elvisem, więc bardzo polecam. Oraz subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, chore, epickie odcinki codziennie, więc subskrybujcie, dzwoneczkujcie, bądźcie na bieżąco, a my już tutaj właśnie polecimy sobie do Maciocha, bo z tego co się właśnie wydaje, no bo ogólnie tak, jak właśnie to zobaczyłem, to dałem Maciochowi pół godzinki na to, aby swoje wszystkie właśnie cenne itemki wziąć i się wynieść z miasta, ogólnie miasto opuścić, więc z tego co mi się to właśnie wydaje, no czekajcie, minęło tu właśnie już ponad pół godzinki, więc zobaczymy, co z tego będzie, polecimy zaraz sobie właśnie tam jakoś na jego górę i powiem tak, wyniósł się, spoko. Ale jeśli on tam będzie, jak on tam, moi drodzy, będzie, to wam gwarantuję, że ja za siebie nie ręczę, naprawdę. Potem co on teraz odwalał, że on sobie po prostu wbił do agenta wieżowca i go przejął, że sobie po prostu nawet zbudował dom, normalnie sobie tam postawił dom w jego willi, zniszczył moją bazę, jestem zaraz stracony jakieś dwa staki bloków diamentów i pół staka bloków złota, no więc naprawdę w tym odcinku nie wiem, co ja zrobię z nim, jeśli go spotkam, więc teraz właśnie jakoś polecimy sobie do jego góry. Spoczko, panie, i naprawdę jak dla mnie, mam nadzieję, że on już się właśnie jakoś tam, wiecie, wyprowadził i będziemy mieli już właśnie w mieście święty spokój, bo nie ukrywajmy, że tak po prostu nie może być, nie? Więc teraz tyk, okej, nie.
Nie, ziomeczki, nie, to się chyba nie dzieje, co? Bez jaj. On tam jest, okej? On tam stoi. On tam sobie teraz normalnie chodzi, minęło pół godzinki, a to był właśnie czas, aby on opuścił miasto, nie? Ziomeczki, tak nie będzie, więc teraz powiem teraz tak. Oficjalnie to jest koniec żartów, wyrzucamy go z miasta i tyle. Macioch! Macioch, co ty odwalasz tutaj w tym mieście? Co się tutaj stało?
O, Elvisoo, witam cię w moich skromnych progach.
Macioch.
Jak widzisz, uporałem się z tym obsydianem chamskim, który mi dałeś.
To był tylko prank, okej? To był tylko prank, to nie było nic szkodliwego. To było tyle parę minut roboty.
No wiem, Elvisoo, przecież ja za takie drobnostki się nie gniewam na ciebie, no co ty.
Mhm. A wiesz co ja ci powiem, byku?
Bracie, <laughs> bracie mój, co tam słychać u ciebie?
Byku, wiesz co ci powiem?
Opowiadaj, opowiadaj.
Powiem ci to, że minęło ponad pół godziny od czasu, kiedy dałem ci ultimatum, że albo się teraz z miasta wynosisz, albo idziesz do więzienia.
Oj tam, Elvisoo, ale wiesz, no czas jest względny, wiesz, być może gdzieś indziej na świecie nie minęło tyle czasu.
Stary, ale zrozum to. Ale zrozum to, że ja oraz Agentix nie chcemy, stary, tego, abyś tutaj właśnie był, ponieważ non stop to nam robisz na złość i nam po prostu, nie wiem, jakieś tam robisz chore rzeczy, stary.
Dobrze, to jak nie chcecie, to chyba musicie się wynieść, bardzo mi przykro, Elwisku.
Żartujesz sobie? Czy jak?
No nie żartuję sobie, jeżeli macie problem, to wypad z baru, do widzenia.
Ale powiedziałem ci, stary, że ja nie chcę, abyś tutaj mieszkał, Agentix też nie chce, czyli po prostu tutaj właśnie większość miasta cię tutaj nie chce, stary, przez to, że jesteś jakiś dziwny.
Ale wiesz co, ale tutaj...
Stary, było zawsze okej, ale ostatnio, stary, zbyt odwalasz akcję jakieś dziwną, no stary.
<laughs> Ale tutaj nie ma demokracji, byczku, tutaj jest siła po prostu.
A co niby jest? Okej. Więc powiem ci teraz tak, Maciek, powiem ci, że jestem teraz na ciebie mega wkurzony, ponieważ minął twój czas, okej?
<laughs>
Twój czas minął, to było ultimatum.
Ale poczekaj, poczekaj, bo to w ogóle, ty Elvisoo, coś tam gadasz głupoty. Słuchaj, ty mi cały mój domek obudowałeś obsydianem.
Ale to był prank, stary, to po prostu prank taki, wiesz, przyjemny. A powiedz mi teraz tak, powiedz mi, co ten obs ci zrobił złego?
A nie, no to okej.
No co on ci nie zrobił takiego? No gadaj, stary, śmiało.
No, nie wiem, z pół godziny go kopałem.
Z pół godziny go kopałeś, a ja, stary, pomyśl sobie, ile godzin trzeba było kopać na dwa staki bloków diamentów i pół staka bloków złota, stary, pomyśl sobie.
Te pół godziny, które miałem się wyprowadzić. No Elvisek, ty to jesteś bardzo dobry w Minecrafta, także myślę, że tobie to zajęło 15 minut góra.
No... To jak, stary, masz jakąś w ogóle teraz na sobie zbrojkę, czy nie?
Zbrojki?
Dobra!
No nie mam zbrojki, po co mi zbrojka?
Koniec! Koniec! Bierz to wszystko!
Elvisoo, gościu, odwalasz, co ty odwalasz?
Bierz to wszystko i idź! Bierz to wszystko i idź!
Wypadł stąd!
W tym momencie nie macie, bierz teraz te swoje itemki wszystkie w tym momencie.
Co ty odwalasz, gościu, opanuj się!
Bierz to, bierz te itemy i wyjdź poza granicę miasta, okej? Wyjdź poza granicę miasta.
Stary, weź ochłoń. Ja to wszystko odkładam.
Ja ochłonąć mam?
Ciebie już powaliło do koń.
Nie możesz tego odkładać, bo ciebie tutaj po prostu nie ma być, okej? Po prostu ustaliliśmy już jedno, że ciebie tutaj nie będzie, wyprowadzasz się i tyle, co już nawet tu jest ustalone, nawet stary z tym pisałem do agenta i agent jest stary nawet za.
Kto tak ustalił? Bo mi się jakoś...
Agent jest za, ja i Agentix.
Ale stary, wy... Nie, no w ogóle ty takie głupoty gadasz. Ty nie masz takich ustaleń, no.
Mam, stary, mam takie uprawnienia, więc no, w ogóle bez podejścia.
A kto ci je dał?
Ja i Agentix, czyli większość w mieście, ty jesteś zaraz sam.
Ale to tak nie działa, że wy sobie sami dajecie uprawnienia, gościu. To jest moja góra. Wiesz, jak się nazywa to miejsce? Góra Maciocha. Wiesz, co to znaczy? Że jest moja, a wiesz, co to znaczy? Że ty z niej właśnie wychodzisz. Do widzenia.
Czekaj, czekaj, w ogóle gdzie jest jakaś właśnie tabliczka, że to twoja góra, co? Chyba nie ma.
Zobacz, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest.
Gdzie?
O, tutaj, tutaj.
Gdzie? Aha, aha, super, czyli chcesz jednak umrzeć, tak?
Wypadł z baru, mówię.
Okej, więc czekaj.
Nie no, gościu, zostaw mnie na mojej górze. Idź sobie do swojej kupy, no.
Cyk. Piszemy, była góra Maciocha.
Proszę bardzo, ogarnięty?
O, super.
Nie! Macioch, to jest koniec, to, że to jest koniec.
<laughs> Woo! Ale gościu, ja jestem u mnie w domu. Mogę tu przebywać.
Nie, stary, wiesz co, daj mi chwilkę, żeby ochłonąć, bo to jest dla mnie serio przegięcie.
Nic mi nie zrobisz.
A wy ziomeczki, naprawdę, nie, nie.
Elvisoo, ja mam pomysł. Idź sobie gdzieś tam pobiegaj.
Dalej sobie, a wy ziomeczki, nie wiem czy wiecie, ale wam bardzo polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, to jest właśnie tam właśnie druga linijka opisu, przepiskie codzienne challenge na Bedwarsach, więc serio bardzo polecam, subskrybujcie go, Elvisoo Games, mój drugi kanał. A powiem teraz tak szczerze, że sądziłem, serio sądziłem, że Macioch będzie miał choć garstkę rozsądku, nie? Choć odrobinę rozsądku i zrozumie to, co on tutaj właśnie w tym mieście robi i łaskawie się wyprowadzi, okej? Ale z tego co widzę, tak z nami, no powiem tak, no tak łatwo nie będzie z nim, patrząc na jego zachowanie, ale spokojnie, mam tu właśnie mieczyk, który ma bardzo dobre enchanty, właśnie od Agentixa, więc postaram się teraz tutaj właśnie zrobić wszystko, aby tutaj właśnie Macioch to miasto opuścił łagodnie i bez problemu, więc teraz właśnie cyk, Macioch, siema byku, Macioch, Macioch, siema, tak?
Elvisoo, siema, zabarykadowałem się.
No byku, no to ci wiele akurat tutaj nie da, wiesz?
Nigdy, nigdy mnie stąd nie wyrzucisz.
No nie muszę, sorry, ale nie muszę, więc teraz cyk.
Milionowice to jestem ja. Nie ma milionowic
Plecy, obróć się, obróć się, obróć się!
Oh no! Oh no!
<laughs>
Dobra, już wychodzę. <laughs> Siema, to był dobry prank.
Dobra, co się w ogóle stało? O nie! O nie!
Nie, Elvisoo, nie! Stary, nie, nie zrobiłeś tego, proszę, nie zrobiłeś tego.
Co? Ale czego nie zrobiłem? Czego nie zrobiłem?
Cała moja ta zagroda się spali.
No... No, stary, przykro mi, ale trzeba było myśleć, co? Trzeba było myśleć, co robisz.
A, no to dlaczego ty nie myślałeś?
Bo to jest twoja góra, tak tam nawet mówiłeś, nie? To jak, byczku.
No ale to ty rozwaliłeś tę lawę, no.
Macioch, stop, decyduj, powiem ci teraz tak, decyduj, czy chcesz, aby twoja góra została, bo powiem ci tak, ja mam w swoim, po prostu, tej właśnie ekwipunku 2,5 staka TNT.
Dlaczego? Stary, zobacz, co ty tutaj zrobiłeś, no na maksa brzydko jest.
Cała góra stary może wybuchnąć, więc teraz decyduj, albo góra wybucha, a ty idziesz do więzienia, albo opuścisz miasto i tyle.
Naprawiaj to teraz, no.
Ty, śmiało, twoja decyzja.
Nie, tam gadasz głupoty, Elvisoo. Nie ma milionowic beze mnie, one nie istnieją. Jestem od samego początku tutaj, no.
Oczywiście, że istnieją, Macioch, tylko będą troszkę, no wiesz, łagodniejsze, tak to ujmę, więc teraz śmiało, byczku.
Będą troszkę nawet bardzo biedniejsze.
No wiesz, to koniec, no bierz to, ty weź to wszystko, bierz ten swój brzydki dom i idź stąd i tyle, koniec w ogóle tematu.
Bez moich wpływów.
Nie ma tematu sobie, no serio.
Nie.
Idziesz stąd i tyle.
Nie, nie będę się ciebie słuchał.
Będziesz mnie słuchał, bo jestem tutaj właśnie z agentem taką, wiesz, tutaj główną siłą.
Co ty rozwalasz mój dom?
No i tyle, no stary.
Gościu, ciebie już...
Opuść miasto, przecież taka była decyzja.
Zostaw te itemy.
Przez ciebie straciłem tyle złota, diamentów, straciłem przez ciebie wszystko, okej?
Ja tobie nic nie...
Straciłem moje wszystkie kosztowności.
Ja tobie nic nie rozwaliłem.
Nic, naprawdę?
Nic ci nie zrobiłem.
Naprawdę nic?
Chodź tu, no.
No, serio nic?
I co teraz? O, i co teraz zrobisz?
Nic?
Nic ci nie zrobiłem, tak.
Nic, Macioch?
Nie masz dowodów na nic.
Wcale? Wcale, wiesz co, powiem ci tak, bo ci teraz właśnie jakoś walnął, ale zaraz umrzesz, więc no raczej nie, wolę teraz się oszczędzić.
No ja mam całe życie, byku, ja nie wiem, czy ty zdajesz sobie z tego sprawę.
Okej, spoko, spoko, ale więc teraz powiem ci tak, okej, więc w tym jest właśnie był twój domek, no następny będzie zagroda, a właśnie potem będzie domek, który jest do góry nogami, więc śmiało Macioch, stary, zdecyduj, czego ty właśnie chcesz, co? Macioch, no śmiało.
Haha, zwiewamy stąd.
No to powodzonka, powodzonka.
Lecę do mojej nowej chałupy. Spoko, że ją rozwaliłeś, Elvisa. Lecimy do mojej nowej chałupki, tutaj.
Żartujesz sobie? Żartujesz sobie, czy robisz sobie jakieś jaja, nie mam stare pojęcia.
Woo!
I co, tutaj też będziesz wszystko rozwalał? Jak tylko...
No weź się ogarnij!
Zostaw to! Ty się ogarnij, zostaw, stary!
Macioch! Była decyzja! Minęło ponad 40 minut od momentu, kiedy miałeś opuścić miasto.
Ale stary, taką decyzję wiesz, gdzie możesz sobie wsadzić, no co ja ci poradzę, gościu?
40 minut, rozumiesz to?
Ty jesteś nikim tutaj, no.
Niby dlaczego?
No bo...
Mieszkam tak samo jak ty. Chociaż no już nie, no już tak tutaj nie mieszkasz, więc no przykro mi.
No właśnie, tak samo jak ja, to dlaczego ty możesz mi decydować?
Bo przez ciebie straciłem tyle itemów, a wiesz co jest najgorsze? Byś przeprosił, nie? Ale ty się nawet do tego nie przyznałeś, okej?
No bo Elvisek, bo to nie jest moja wina, mówię ci, no.
Nawet ukrywałeś to wszystko. Wcale. Macioch nie.
Nie no, powiem ci tak, Elvisoo, a to jakbym się przyznał, to co? To co byś zrobił?
No po prostu cię zamknął w więzieniu, nie?
Zostaw to!
Więc dobra, wyjdź stąd w ogóle, wyjdź! To nie jest twój dom, okej?
Wypadł, no!
To nie jest twój dom, to jest willa agenta.
Nie, Elvisoo, ja z tobą nie wytrzymam, nie mogę sobie po prostu na ciebie patrzeć, stary. Rozwaliłeś mi jeden dom, rozwaliłeś mi drugi dom.
Koniec, idziemy! Chodź, idziemy!
Ty się na mnie uwziąłeś, ty mi zazdrościsz.
Chodź za mną, no jak to uwziąłem się na ciebie, no stary!
Tak, ty chcesz się mnie pozbyć stąd, bo mi po prostu zazdrościsz mojego domu.
Zniszczyłeś wszystko, co miałem! Zrozum, że to były moje wszystkie itemy, Macioch, ja nie mam nic więcej. Teraz przez ciebie nie mam ani jednej skrzynki.
Bo ty miałeś taką... Zobacz, ty miałeś taki beznadziejny dom, który nawet dachu nie miał i mi po prostu zazdrościłeś domu i się na mnie uwziąłeś.
Teraz sobie robisz jaja, czy tak serio mówisz?
Tak, uwziąłeś się na mnie.
Nie, ziomeczki, nie.
Uwziąłeś się na mnie. Nie będę z tobą żył w jednym mieście, Elvisoo. Wiesz co? To ja się wyprowadzam. Nie wyrzucasz mnie stąd. Ja się stąd wyprowadzam.
Okej, spoko. A wy, ziomeczki, nie wiem, czy wiecie, ale wam bardzo polecam mojego Instagrama, Elvisoo, jest macie oczywiście link w opisie, epickie zdjęcia, followujcie. I no, powiem wam, że jak dla mnie, on się sam nie wyprowadzi, bo nie ma takiej w ogóle opcji, bo on jest zbyt do tego miasta przywiązany, ale serio. Okej, ziomeczki, porównując sobie do tego, co ja straciłem, a do tego, co teraz on stracił, to naprawdę, ziomeczki, wam gwarantuję, że on nie stracił nic, bo jeszcze pół godzinki bym mu to właśnie dał, aby sobie to wszystko naprawił, nie? A moje dwa... Powiem tak, na dwa z takich bloków diamentów pracuje się, kopie się tego co najmniej ileś tam godzin, nie? Co najmniej ileś tam godzin, więc naprawdę, ziomeczki, to jest dla mnie jakiś hicior, nie? Macioch, stary, no błagam, zrobisz to czy nie? Wyjdziesz czy nie?
Elvisoo, ja zbieram itemy i się wyprowadzam. Tylko musisz mi powiedzieć...
No w końcu! W końcu!
Ja, Elvisoo, nie powiedziałem, nie będę z tobą żył w jednym mieście, bo ty po prostu jesteś nieznośny, no.
I nawet cię odprowadzę, byszczu, na granicę miasta, okej? Nawet cię tam właśnie odprowadzę, stary, no spoko.
Poczekaj, ja muszę zebrać itemy, bo ja, stary, będę robił takie bunkier, że ty po prostu nie przeżyjesz tego, nie?
Ale gdzie bunkier? Gdzie bunkier?
Będziesz po prostu tak bity później.
Masz po prostu wyjść z miasta i tyle, stary, ja nie chcę nic więcej, okej?
Ło! Ło!
Proszę cię, opuść miasto i tyle.
Ale ja chcę! Nie, zacząłeś, gościu, konflikt, teraz będziesz płacił za to wszystko.
Mam cię wyjaśnić? Mam to zrobić czy nie?
Dobra, poczekaj, zgarniam jeszcze sobie to. Ja potrzebuję itemków do przeżycia, no.
No to weź stary wszystko, no masz tutaj nawet jeszcze jakieś skrzynki, nie wiem.
No to przecież zbieram, no. Co mnie tak pośpieszasz?
No bo minął twój czas, okej, minął twój czas, miałeś się już dawno wynieść.
Tak, ale ja naprawiałem swój dom. Naprawiałem swój dom, byku, wiesz, bo ty mi go zabudowałeś.
To mnie akurat nie obchodzi, okej?
Łóżeczko też zgarniam.
To był sobie ładny domek, był, więc od dzisiaj to jest właśnie góra Elvisa, dziękuję bardzo.
Proste. Jakieś jedzonko.
No i co teraz mówisz, byku?
Dobra, byku, no jestem, no i gdzie mam się wyprowadzać niby?
Lecimy. Lecimy na granicę, bo tak po prostu nie będzie. Jak i tak nie będzie, więc śmiało, byczku, idziemy, tam cię nawet teraz odprowadzę, no bo okej. Są pewne granice, które właśnie ty przekroczyłeś, okej?
Jakie granice?
Są granice.
Wy robiliście gorsze rzeczy, to jest taka prawda, że ty mnie po prostu zazdrościłeś mojego domu i się na mnie uwziąłeś.
Co jest gorszego? Powiedz mi, co jest gorszego od zniszczenia komuś bazy, w której miał dwa z takich bloków diamentów i pół staka bloków złota.
Elvisoo, powiem ci tak, od tej mamony to ci się w głowie bo przewracało, bo wybrałeś kasę ponad przyjaciela starego.
No i już jest stary nie mam, bo ja przez ciebie straciłem. Ale przez ciebie nawet już stary nie mam tej kasy, bo przez ciebie ją straciłem i tyle.
Tak, Elvisoo, dokładnie tak jest. No właśnie, bo kasa jest dla ciebie ważniejsza, to teraz nie będziesz miał ani kasy, ani przyjaciela. I to jest dobre rozwiązanie?
Ciesz się, że nie idziesz do więzienia, okej?
O, cieszę się.
Ciesz się. Obecnie cię wyrzucam z miasta na około miesiąc, może sobie potem właśnie jakoś wrócić.
Jaki miesiąc, gościu?
Śmiało.
Ja sobie wrócę, jak mi się zachce.
Miesiąc. Nie wrócisz i tyle.
A co mi zrobisz?
No.
No i co? No tylko tyle potrafisz. Tylko tyle potrafisz.
Dobra, więc teraz byczku, czekaj, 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 więc teraz tak, odprawa to jest dla ciebie tak na drogę, proszę bardzo, schabiki dla ciebie wbijają, strzały na wszelki wypadek, śmiało, bierz teraz wszystko w Macioch, oficjalnie, powiem ci tak, byku, od siebie. Macioch.
No czego ty chcesz?
Byliśmy kumplami, ale tak, to jest właśnie granica, to jest właśnie...
O, zobacz, tutaj jest granica, tak? No to gitara siema, to ja buduję sobie tutaj willę, byczku.
Nie, nie, to nie jest granica, to nie jest granica, to jest jeszcze miasto, to jest jeszcze miasto!
No co? Powiedziałeś, to jest granica. To jest granica. Oczywiście, że...
Masz się wynieść, masz zakaz zbliżania się do miasta na co najmniej 1000 bloków.
No jak? Jak? No nie, nie, nie. Poczekaj. Co ty wygadujesz za bzdury? Przed chwilą była odprawa.
1000 bloków od miasta.
Tu jest granica.
Nie, to jest miasto i tyle.
Buduję swoją chałupę.
1000 bloków od miasta i tyle. Zaraz ci serio rozwalę i tyle. Zaraz ci rozwalę.
Nie, Elvisoo, nie masz prawa, bo tutaj już twoja władza nie sięga. Jesteśmy poza miastem.
To jest miasto, no przecież tu jest nawet most, typie.
Nie, przed chwilą sam powiedziałeś, że to jest granica. Przed chwilą sam mnie sprawdziłeś.
Tu jest wyjście z miasta, tak powiedziałem. Błagam. Macioch.
Dobra, gościu, nie będę z tobą gadał w ogóle.
Aha.
Elo. <laughs>
I to jest śmieszne?
Nie, tak naprawdę zostaw mnie już.
No to idź!
Zostaw mnie, ja chcę się tam wybudować.
No nie masz się budować, masz wyjść, co najmniej wiesz, to chodź idziemy. Chodź teraz idziemy właśnie przed siebie dalej, byczku. Musimy iść na... Ty, no, proszę, pójdziesz czy nie, Macioch, serio, stop!
O, no przecież idę, no przecież widać, że idę.
Stop, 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 idziemy teraz przed siebie, dajesz, bo ja nie mam czasu, no okej, no śmiało tam idziemy szybko, musimy odejść właśnie co najmniej od miasta 1000 bloków, no bo nie ukrywajmy, że byłbyś dla miasta zbyt wielkim zagrożeniem, okej?
Jak dla miasta ja byłbym zagrożeniem, gdzie ja stawiałem mury tego miasta, no.
No stawiałeś mury tego miasta, ale przyszła kolejna władza i cię wyrzuciła, no przykro mi.
Jaka kolejna władza?
Tędy lecimy, tędy lecimy.
Kto jest władzą?
No teraz, no wiesz, no ludzie są władzą, mieszkańcy.
Ty? Aaaa, co ty wygadujesz, gościu? <laughs>
Lecimy teraz tutaj właśnie wzdłuż autostrady, polecimy właśnie tutaj kawałeczek jeszcze.
Elvisoo, ty już raz byłeś w cudzysłowie władcą i byłeś tak słaby, że po tygodniu już nim nie byłeś.
A ty za to byłeś już władcą dwie kadencje i więcej nie możesz na wybory startować i przykro mi.
Mogę.
A dlaczego możesz?
A może, no...
Aha, zmienisz konstytucję. Tak.
Tak, proste, że tak.
Aha.
Ej, Elvisoo, dlaczego idziemy tak daleko?
Super.
Przecież już nic nie zrobię temu miastu, no.
Nie, jeszcze około pół tysiąca bloków i wystarczy, serio. Jeszcze około właśnie tutaj pół tysiąca.
To czemu nie jedziemy autostradą? No czemu na piechotę mnie ciągniesz?
Bo nie zasłużyłeś, okej? Nie masz takich tutaj stary luksusów.
Ty, ale ja mam swoją kasę. Ja mogę sobie kupić furę.
Ale nie kupiłeś, przykro mi. Dobra, wiesz co? Wydaje mi się, że tyle wystarczy, okej? Więc teraz proszę bardzo, idź sobie teraz właśnie tam w siną dal. Dziękuję ci bardzo, że byłeś w naszym mieście od roku. Ale elo, siema.
Elo, buduję chatę tutaj.
Wiesz co, nie, myślę, że wystarczy. No.
Będzie taka duża, że będzie sięgała aż do Milionowic. Nie, wiesz, to tutaj będzie fajniejsze. Tutaj wybuduję ją jednak.
Zobacz, teraz w tym miejscu.
To jest fajniejsze.
Nie, stop! Tu masz granicę, stop! Tu jest w tym miejscu jest granica, zobacz, tu jest granica.
Elvisoo, nie, nie masz, nie, bo ty sobie możesz postawić taką granicę wszędzie. Ty gadasz tak...
To jest granica i tam nie wbijasz, okej? Rozumiesz, tam nie wchodzisz.
Co za bzdura! A dlaczego tutaj jest granica, a nie 5 kratek w tył albo w przód?
Bo tak decydowałem, okej? Taka jest moja opinia, stary, i tyle.
Ale ja mam gdzieś twoją opinię.
A ja twoją, masz zakaz zbliżania się i tyle. To jest prawnie narzucone na ciebie.
No to przecież się nie zbliżam.
Okej. Bądź tam.
No przecież się nie zbliżam, ty gałganie jeden głupi.
Do widzenia. Jestem spadam, bo naprawdę sobie nie wytrzymam. Okej, spadam stąd. Powodzonka, żyj sobie tutaj właśnie.
Dobra, dobra, tutaj zrobimy tę granicę. Tutaj mi bardziej pasuje.
Nie wytrzymam. Do widzenia. Siemka.
Rozwalamy to.
Siema, Maciej, miło cię poznać.
Nie, nie zbliżaj się nawet. Masz zakaz zbliżania się do mojej chałupy, elo.
Dobra. Spoko, powodzonka, więc ziomeczki, ja mam tak, spoko. Niech on sobie teraz żyje jak chce, ale jak już to właśnie powiedziałem, on zbyt wiele chorych akcji robił, aby teraz umieścić, więc no myślę, że taki właśnie mini banik na miesiąc mu wystarczy. A wy ziomeczki, nie wiem czy wiecie, ale właśnie na sklepiku Maciocha jest teraz epicki wzór koszulki, bluzy, plecaki, nawet kubki, wszystko z epickim wzorem Milionowic Elvisoo i Maciek, więc bardzo polecam oczywiście, to jest pierwszy link w opisie, koniecznie obczajcie, bardzo polecam. Oraz subujcie kanał, jest to bardzo ważne, chore odcinki codziennie, więc subskrybujcie, bądźcie na bieżąco z odcinkami z naszych przygód oraz też wam bardzo polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, codzienne, również epickie odcinki, ale z Bedwarsów, serio, taki wiecie, no kanał taki bardziej challenge'owy, więc bardzo polecam, to jest oczywiście w opisie, ziomeczki, tam chyba druga linijka, więc serio obczajcie oraz followujcie na Instagramie, przepotężnie superowe zdjęcia, więc serio obserwujcie na Instagramie, subujcie obydwa kanały i dzwoneczkujcie, bądźcie na bieżąco ogólnie i obczajcie ten sklep właśnie koniecznie. A my się widzimy jutro, pozdrowienia dla was, ogromne siemaneczko, eleczko i ogromne, serdeczne, przepotężne yo! I do jutra, elo!